Witam w Motovision. Dziś mamy w ofercie taką Aprilkę R S cztery sprowadzona z Niemiec. Dwunasty rocznik. Motorek jest bardzo ładny, jest bezwypadkowy. Co najważniejsze, ma tylko siedemset kilometrów przebiegu. Ten motocykl, y, po prostu stał u pierwszego właściciela, no długo nieużywanych, a ponad dziesięć lat. Z tego względu też, że stał, y, motocykl przestał odpalać. Po weryfikacji okazało się, że, y, na cylindrze no, zrobiła się, się korozja, nie miał, y, nie miał ciśnienia. Rozebraliśmy tutaj, tutaj górę silnika, jest wymieniony, e, cylinder na nowy, nowy tłok, nowe pierścienie, nowe, nowe uszczelki. W międzyczasie też wymieniony był, e, olej, wszystkie płyny. E, Opona przednia też była wymieniona z tego względu, że oryginalna po prostu stała na kapciu. No i opona się po prostu zdeformowała, tak? E, Co do jakichś uszkodzeń czy tam mankamentów, to tylko zauważyłem, tu ten boczek ma pęknięte, e, dwa miejsca, ale tak no nie ma żadnych uszkodzeń, czyli to nie jest jakieś, e, przez wywrotkę uszkodzenie, tylko po prostu może ktoś nieumiejętnie zdejmował te plastiki. E, Są one zabezpieczone od, e, od wewnątrz, także nie będą dalej pękać. No szkoda tego malować, bo jest oryginalny, oryginalny lakier. Oponka tylna jest oryginalna, jeszcze ma włoski. Także no bardzo ładny motorek jak na, na pierwszy, na pierwszym jako sto dwadzieścia pięć. Myślę, że polecam, bo no ten design, e, tej, tej Aprilki, no to po prostu jest bardzo ładny, tak? Te lagi są suchutkie, tu tarcze, wszystko jest jak nowe. Mo-, e, przypominam, motocykl ma tylko siedemset kilometrów, napęd jest oryginalny, wszystko jest oryginalne. Motocykl znajdziecie na naszej stronie na Otomoto albo, albo na Olixie. Będzie też wystawiony na Facebooku, na naszej stronie Motovision. Także zapraszam serdecznie, bo bardzo ładny motorek, no i niespotykany przebieg. Zapraszam.